Siema! Jeździcie na rowerach w słuchawkach? Ja osobiście nie bardzo, żeby nie powiedzieć, że w ogóle. Zdarzyło mi się, jak jechałem 600 w dobę, założyć w którymś momencie słuchawki. To był taki model, nie wiem czy w ogóle nie dokładnie ta sztuka. Z AfterShocksa, to się wtedy nazywało AfterShokz, teraz się nazywa Shokz. Ale zdarza mi się biegać w słuchawkach. No i stąd u mnie takie słuchawki sportowe. Zdarza mi się też używać ich przy jakichś biurowych zastosowaniach czy przy nagrywaniu filmów. Robią robotę. Często dość precyzyjny dźwięk można uzyskać w nagraniu, na pewno lepszy niż z zewnętrznego mikrofonu kamery czy aparatu. Ale wracając do tematu, sport i muzyka. Bardzo, bardzo wielu ludzi biega w słuchawkach i to jest ogólnie spoko. Biegamy często w terenie w miarę bezpiecznym, to znaczy nie ma tam dużego zagrożenia jakimiś pojazdami, czegoś, co powinniśmy usłyszeć. Ale zupełnie inna sytuacja jest na rowerze. Ja osobiście nie wyobrażam sobie, żeby jechać na rowerze tak jak osobnik, którego nakręciłem prawie pod domem, właśnie jadącego w wielkich słuchawach, czy też na słuchawkach kabelkowych, które oprócz tego, że odcinają nam dźwięk, to jeszcze potencjalnie mogą z tych kabelków uciec i gdzieś tam dyndać, wkręcać się, pociągnąć za kierownicę czy coś innego wykonać. Generalnie jestem totalnym antyfanem odcinania zupełnie dźwięku z otoczenia. No i stąd pojawiły się słuchawki tak zwane nakostne, przenoszące dźwięk poprzez kości czaszki, poprzez inne materiały. Wystarczy je przytknąć na przykład do pudełka kartonowego, żeby usłyszeć, jak to pudełko staje się głośnikiem. I te modele są od lat na rynku. Shokz ze dwa, może półtora roku temu pokazał swój model właśnie też słuchawek Open Air, takich malutkich. One nam się mogą dzisiaj jeszcze przydać, bo je sobie na przykład zważymy i porównamy z nowymi słuchawkami Huawei FreeArc, które przyjechały do testów i mam dzięki temu możliwość Wam je pokazać z bliska i to o nich dzisiaj będzie odcinek głównie. Na pierwszy rzut oka specjalnie jedne od drugich się nie różnią, jak widzicie wyglądają bardzo podobnie. W pierwszym momencie pomyślałem, że o co się w zasadzie rozchodzi. Półtora roku później Huawei wyprodukował słuchawki, które Shokz już od dawna miał w sprzedaży. No i tak sobie właśnie myślałem, dopóki nie porównałem dokładnie parametrów technicznych. A parametry techniczne podstawowe znajdziecie tutaj na pudełku. Jest to m.in. do 7 godzin pracy na jednym naładowaniu, do 28 godzin na całym prądzie zawartym w pudełeczku, Podwójne podłączenie do źródeł, czyli dwie słuchawki do jednego telefonu, jedne słuchawki do dwóch telefonów, czy do telefonu i komputera, i jakieś tam ultrastabilne połączenie, jakiś tam bardzo przestrzenny dźwięk, optymalny kształt zausznika, takie tam pierdoły. Z tego, co tu jest wymienione, norma IP57 wydała mi się bardzo ciekawa. Dla porównania Shokzy mają IP54 i różnica jest taka, że te są odporne na rozbryzgi wody, a te są odporne do metra na 30 minut. Nie wiem realnie, jaka to będzie różnica, bo nie topiłem jednych i drugich, jak się łatwo domyślić, żeby to dla Was sprawdzić, chociaż pewne testy, o których za chwilę na Huawei'ach wykonałem, ale w teorii no jednak słuchawki, które mogą do metra zostać zanurzone, robią robotę, bo chociażby wyobraźmy sobie, że idziemy biegać, czy jesteśmy na rowerze, zaczyna padać deszcz, nie mamy foliowego worka, do którego możemy schować te słuchawki, no i jeżeli nie są całkowicie wodoodporne, to nam po prostu zamokną, a słuchawki, które są odporne do metra zanurzenia, jest szansa, że nam nie zawilgotnieją i szlak ich nie trafi. Ale druga, jeszcze ciekawsza właściwość słuchawek Huawei'a, którą sprawdziłem, to jest łączność w idealnych warunkach do, uważajcie, 400 metrów od źródła nadawania dźwięku. Oczywiście 400 metrów, podejrzewam, występuje wtedy, kiedy jest to totalnie prosta linia, powietrze jest bardzo rozrzedzone, antena nadawcza urządzenia emitującego sygnał jest wielkim wojskowym talerzem nadawczym i tak dalej. Tym niemniej zwykły chamski iPhone przyczepiony w etui do płotu na jakieś 80-90 metrów spokojnie podał dźwięk do tych słuchawek, czyli jak sobie położycie iPhone'a w plecaku na środku bieżni, to pewnie kółko po takiej bieżni jakiejś 400-metrowej, czyli tam ma bieżnia, nie wiem, nie biegam, jak wiecie, zrobi robotę. No i teraz sobie zważmy te słuchawki. Tutaj przygotowałem wagę, zresztą obok Huawei Watcha, którego też dostałem na testy i którego recka na blogu, to link do Huawei Watcha wrzucę Wam pod filmem. Mega fajny zegarek, też zrobił na mnie wrażenie. A jeżeli chodzi o słuchawki, to miały ważyć tam 8 z groszami grama. Zobaczmy, 9. No nie jest to waga do narkotyków, także nie mamy podziałki do dziesiątych grama, ale zakładam, że rzeczywiście może to być, no tak, widzicie, teraz pokazało 8, czyli takie 8,5 grama za sztukę pewnie waży, bo dwie ważą 17 dla porównania.
Shokzy ważą 16, czyli gram różnicy na korzyść Shokzów. Samo pudełeczko Shokzy 58, trochę jest wyższe, ale za to mniejsze. Huawei 67, czyli może być trochę inna bateria. Minimalnie się różnią rozmiary pudełeczka. Tak to wygląda. Mimo że jeden i drugi produkt jest do siebie bardzo podobny, to jednak Huawei odrobił lekcję i ta różnica czasowa, kiedy powstał ich produkt, jest zauważalna w parametrach, bo właśnie norma wodoodporności przemawia na ich korzyść, zasięg łączności tych słuchawek jest niesamowity, a i cenowo też plasują się troszeczkę lepiej, bo Shokzy przekraczają 600 zł, a Huawei łapią się poniżej złotych 500.
A, no i zapomniałbym o najważniejszym. Dźwięk jest bardzo spoko, na przykład dobre basy, ale tutaj musicie mi wybaczyć, bo moje muzyczne wyczucie ogranicza się do tego, że słyszę, czy grają, czy nie grają.
Generalnie podsumowując, ja jestem mega fanem wszelkich modeli słuchawek z konstrukcją otwartą, tak żebyśmy poruszając się, czy to biegając, czy to idąc po ulicy, czy tym bardziej, najbardziej jadąc rowerem, czy wręcz nawet prowadząc samochód, jednak mieli dostęp w pewnym procencie, który możecie sobie regulować głośnością tych słuchawek, do dźwięków z otoczenia, bo w ruchu, gdzie są przemieszczające się pojazdy, gdzie może się coś w mieście wydarzyć, możecie usłyszeć skrzypienie, nie wiem, wywracającego się rusztowania, poruszającego się żurawia, dźwigu, no cokolwiek, jakiejś liny puszczającej się, ostrzegawczy krzyk, coś spadającego. Moim zdaniem dobrze jest to wszystko słyszeć, ale oczywiście są ludzie, którzy odcinają się totalnie i umc, umc są wyluzowani. Ja nie jestem. Do zobaczenia, hej!